Ja wiem, że my tutaj rozmawiamy o sprzedaży, o obsłudze klienta, o generowaniu większych prowizji, większych marż. Tak by się przynajmniej mogło wydawać. Ja to wszystko wiem i rozumiem, więc tym bardziej dzisiejszy temat jest istotny, a na pewno zaskakujący. Partnerem odcinka jest staygroup.pl. STAY Newsletter. Bezinteresowne interesy. 4 lipiec 2023. Wy wiecie o tym, a jak nie wiecie, to ja wam powiem, że te wszystkie rzeczy, o których tutaj opowiadam, to są sprawy, które albo sam sprawdziłem, w które wierzę, że działają, sam je robię do dziś, albo kiedyś robiłem, będąc w analogicznych miejscach jak wasze dzisiaj. Zatem śmiało mogę powiedzieć, że to nie są tylko jakieś tam książkowo-YouTube'owe narzędzia, których skuteczność nigdy nie została sprawdzona w boju, ale coś, co sobie albo wymyśliłem, albo przeczytałem, albo kiedyś po prostu od kogoś odgapiłem. Ale co najważniejsze, sprawdziłem, czy to działa. No i teraz dlaczego taki wstęp? Dlatego, że sprawa dotyczy robienia interesów bezinteresownie. Czymże to jest? To sposób komunikacji albo właściwie sposób bycia. Pewne założenie, którego efekty obserwuję na własnej skórze od wielu lat i jestem sam z dnia na dzień zaskoczony tym, jak potężnym narzędziem to jest. W ramach komunikacji z innymi ludźmi, z waszymi klientami aktualnymi, potencjalnymi albo nigdy niedoszłymi, powinniście zachować sobie myśl o robieniu interesów, nie oczekując nic w zamian. To jaki to jest interes, gdzie nie oczekuje się nic w zamian? Długoterminowy. Pomaganie innym ludziom, udostępnianie im swojej wiedzy, czasem sposobu myślenia, dostarczanie im swoich kontaktów, łączenie ze sobą ludzi jest fantastycznym elementem całej tej układanki. Natomiast często też, w szczególności kiedy ma to potencjał biznesowy, liczą na natychmiastowy zwrot inwestycji. No i właśnie ta moja obserwacja w tej sprawie wygląda tak. Niemalże zawsze w takiej sytuacji da się doprowadzić do tego, żeby druga strona w ramach wdzięczności za twoją pomoc zaproponowała ci w jakiś sposób wynagrodzenie za twoje zaangażowanie. Czasem to będzie bardziej, czasem mniej wymuszone działanie, ale teoretycznie da się to zrobić. Natomiast problem leży w innym miejscu. W cierpliwości. Rzadko kiedy ludzie z obsługi klienta pozwalają sobie zaczekać na zwrot inwestycji. Ile czasu? Nie wiem.
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Może to będzie miesiąc, może rok, a może i 5 lat, a może nigdy. Jakie to ma znaczenie? Żadnego. Musisz w tej sytuacji zawsze wyjść z założenia, że postępujesz dobrze, mądrze i wartościowo w stosunku do drugiej osoby. To trochę też takie nawiązanie do naszej wcześniejszej rozmowy o standardach. Jeżeli jesteś pomocny, masz wiedzę, którą się dzielisz bez żadnego problemu, a jednocześnie otacza cię aura zaangażowania, wsparcia, niesionej pomocy, nieskalanej interesownością, to taka postawa staje się twoim standardem. Teraz jasne, że są skrajności, w których w takiej sytuacji możesz trafić na oponenta, bo ciężko go nazwać partnerem, który będzie miał interes i wyciągnie z twojej dobroci wszystko, co się da. Ale jestem przekonany, Że z twoim poziomem inteligencji poradzisz sobie w zaobserwowaniu niedogodnych zachowań u swojego rozmówcy, który to pomoc od ciebie otrzymuje. Zatem wracając. Tworzysz pewien standard tego, że na przykład wiesz bardzo dużo, znasz dużo ludzi, potrafisz rozwiązać prawie każdy problem, jesteś miły, miła, serdeczny i serdeczna i tak dalej, to na dłuższą metę nie ma możliwości, żeby ta inwestycja nie wróciła do ciebie w jakiejś formie. A jak nie bezpośrednio, to w jakiś sposób pośrednio. Przecież to, co opisałem chwilę temu, to właśnie dokładnie jest taki człowiek, z jakim większość z nas chce mieć do czynienia. I teraz nie ma znaczenia to, czy ten, któremu pomagasz, coś u ciebie kupi, coś zamówi, czy palcem wskaże cię w ramach wyboru oferty, to nie ma znaczenia, bo być może powie on coś swojemu znajomemu na grillu o twoich umiejętnościach rozwiązujących jego problem. Może wypowie się na ten temat, będąc na wakacjach i poznając nowych ludzi. To naprawdę w tym miejscu nie ma żadnego znaczenia. A znaczenie ma to, że karma wraca. A karma to działanie. Ja wiem, że czasem bardzo trudno przestawić się na taki sposób myślenia. Jasne, przecież żyjemy ze sprzedaży. A sprzedaż wiąże się z tym, że ktoś za tę pomoc powinien zapłacić. Ale trzeba mieć w sobie tę umiejętność i czasem zainwestować w dobry kontakt, zanim przyjdzie moment, w którym zwróci się on wielokrotnie. Czerpanie korzyści z bycia wśród ludzi wiąże się z cierpliwością i wiarą w procent składany. Większość ludzi nie potrafi połączyć tych kropek. Kiedy żyjemy dzisiaj w przestrzeni natychmiastowej gratyfikacji, niewielu jest takich, którzy potrafią najpierw coś od siebie dać, potem coś dać, potem dać coś jeszcze, potem jeszcze raz i potem coś jeszcze dać, zanim poproszą o coś w zamian. Życie pokazuje, że kiedy jesteś gotowy, gotowa dawać, nie oczekując nic w zamian, finalnie otrzymasz zdecydowanie więcej niż to, o co mógłbyś i mogłabyś poprosić. Zatem co? Baw się dobrze. Dzięki za to, że tutaj jesteś. Jeżeli te treści Ci się podobają i są dla Ciebie przydatne, to opowiedz nam o tym w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chcesz, to możesz go oczywiście udostępnić swoim znajomym czy na swoich mediach społecznościowych. Wszystkie takie udostępnienia będziemy oznaczać na naszym Instagramie StayMaciej. Pamiętaj też o tym, żeby polajkować ten film i zasubskrybować nasz kanał. Algorytmy to lubią, no a ja lubię to jeszcze bardziej. STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.